Po raz pierwszy siałem soję. W granicach 3 hektarów. Siew był po prostu 20 maj, bardzo późno, bo czekaliśmy na nasiona i na zaprawę. Pole było przygotowane. Mniej więcej 150 kg polifoski piątki poszło i to było wszystko całe nawożenie. Oprysk był robiony powschodowo. Częściowo zadziałał, częściowo nie zadziałał. Miało to po prostu zwalczyć wszystko, ale po prostu nie zwalczyło. Po prostu było sucho i rośliny po prostu nie rosły i te środki nie działały, tak było. Po prostu 20 maja to my praktycznie siali w ziemię jak w piasek, pył. Tak sucho było. Brakowało po prostu wilgoci. Bardzo długo wschodziła też, bo nie było wilgoci. Był oprysk wykonany raz, miał zaskutkować 100%, ale później po prostu jeszcze raz odbiły chwasty i to przytrzymało trochę. A zbiór był 1 listopada. Wydajność gdzieś w granicach 2 tony 100 z hektara. Na pierwszy raz, no nie wiadomo, po prostu niby zostaje azot w ziemi. Zobaczymy, co będzie pszenica siana, zobaczymy, jak to będzie efekty. No nie ma komu tutaj na naszym rejonie za bardzo tego kupywać. Po prostu małe ilości to tylko wchodzą takie partie całe tirowe, tak zwane 24-25 ton. Całe zestawy wchodzą w rachubę. Żeby to się opłacało po prostu wywieźć dalej. Bo tutaj na naszym terenie akurat nie ma żadnego skupu. A jak dzwoniłem, to powiedzieli 400 km trzeba to wieźć w jedną stronę. Przesuszymy i przytrzymamy, będziemy widzieli, co będzie z tym dalej.
Już dobre <laughs> 10 lat dokładnie uprawiamy soję. Pierwsze te uprawy zaczęły się w ramach programu unowocześnienia technologii uprawy tradycyjnych odmian soi w warunkach polskich. No i od tamtego czasu co roku ta uprawa tutaj gości na naszych polach w kombinacie. W tym roku, podobnie jak w zeszłym, ten areał wynosił w granicach 50 hektarów. Natomiast, żeby była jasność, w całości jest to soja z przeznaczeniem na materiał siewny. Także produkujemy materiał siewny soi, którym na wiosnę handlujemy. W tym roku ten przebieg pogody, jak w większości upraw, sprzyjał. Oczywiście pojawiały się te deficyty wody, ale w globalnym rozrachunku ta soja negatywnie nie zareagowała, także plon był stabilny. No wiadomo, że jest to materiał siewny, więc staramy się, żeby ten zbiór był w odpowiednim momencie, tak żeby nie trzeba było ingerować. Natomiast nie ukrywamy, że tam ostatnie hektary jednak musieli żeśmy przesuszyć, ale to był niewielki procent Do zbicia wilgotności. Natomiast no, materiał siewny wymaga pewnej specyfiki, tak jak powiedziałem, w odpowiedniej wilgotności, bo w samym procesie czyszczenia, aby nie następowały mikropęknięcia zarodków, ona też musi mieć pewną wilgotność, która pozwala jej na elastyczność właśnie w procesie czyszczenia, ale nie na tyle, żeby pleśniała, żeby były jakieś inne złe zabiegi. W tym roku ten plon no, był na stabilnym poziomie, blisko tych 3 ton. Wiadomo, że tam w procesie czyszczenia pewien procent odpadnie. Natomiast tak jak co roku będziemy mieć w ofercie na wiosnę, w ofercie sprzedaży materiał siewny soi. Oczywiście materiał siewny ma zdecydowanie inną cenę niż zwykła towarówka. Dopiero na wiosnę zaczniemy handlować, będzie można powiedzieć o dokładnej opłacalności.
Soję uprawiamy od 2009 roku, tutaj w gospodarstwie od 2015 roku. Był to, można powiedzieć, jeśli chodzi o plony, to drugi rok pod względem ilości zebranego surowca z hektara, z perspektywą taką, że w następnych latach także będziemy uprawiać rozwojowo, jeśli chodzi o soję. Na początku, w momencie siewu, wiosną małej ilości opadów, co mogło mieć wpływ też na kiełkowanie tej soi, aczkolwiek z każdym miesiącem w okresie wegetacji tych opadów przybywało. Wystąpiło też konieczność zwalczania szkodnika tego, który tutaj może wystąpić, czyli rusałka osetnik. W niektórych rejonach nawet dość w dużej ilości występował. Mokry rok w tych miesiącach jesiennych, sierpień, wrzesień, październik, nieco z większymi opadami, co też miało wpływ na przedłużanie się dojrzewania i też wpływ na termin zbioru, więc na zakończenie października taki dar, można powiedzieć, wysokiej temperatury i wszystko udało się fajnie w terminie i w dobrej jakości zebrać. W tym roku należy podsumować za rok bardzo udany. Plony może nie rekordowe, ale bardzo wysokie, bym powiedział. W naszym terenie od 3,5 do 4,5 tony nawet zbieraliśmy. W naszym gospodarstwie plon 3,7.
Były gospodarstwa też u naszych klientów, gdzie zbieraliśmy 4,5 tony. Można tak generalnie podsumować, że jeśli chodzi o tą uprawę, to bardzo dobrze. Ekonomia też bardzo dobrze, ceny w porównaniu z poprzednim rokiem nieco niższe, ale też na wysokim poziomie, więc ekonomicznie bardzo dobrze. Jakość surowca bardzo dobra, wysoka zawartość białka w granicach 40, 39, 40, 42 nawet procent, tłuszczu 18 w nasionach soi, więc myślę, że nasi klienci uprawiający soję bardzo zadowoleni w tym roku. Jako firma prowadzimy skup nasion soi w zasadzie w dwóch miejscach, w naszym oddziale w Białej koło Prudnika i tutaj w Kietrzu. Co roku to, co udaje nam się skupić, to jest to wszystko od naszych klientów, którym sprzedajemy nasiona, materiał siewny soi. Od nich gwarantujemy im skup zebranego materiału. Przechowujemy w Kietrzu tutaj na miejscu, w magazynach. Jak trzeba surowiec wysuszyć, suszymy, składujemy to w bardzo dobrych warunkach i w późniejszych miesiącach sprzedajemy dalej do naszych kontrahentów. Powinna być do składowania wilgotność docelowa 12,5%. My też kupujemy oczywiście wilgotniejszą, ale wiadomo, mamy możliwość przesuszenia, wyczyszczenia i składujemy w takich parametrach nawet przez 2, 3, 4 miesiące. Do miesięcy wiosennych trzymamy soję i sprzedajemy w najlepszym możliwym czasie, kiedy ta cena też za surowiec jest wyższa.